Miejsce dziewiąte. Ferrari 599 GTB.
Jest to samochód, w którym mamy wyciśnięte ponad 100 koni z każdego litra, co w połączeniu z tym, że jest to silnik wolnossący, no, robi to na każdym potężne wrażenie. Są ludzie, którzy kochają Ferrari, są ludzie, którzy raczej za nim nie przepadają. Ja niestety należę do tych drugich, aczkolwiek jestem pod wrażeniem osiągów tego samochodu.
Ferrari to nie tylko dzikie, twarde jak skała, supersportowe samochody. To również te trochę bardziej luksusowe, chociaż wciąż szybkie. Takie jest 599 GTB, które zastąpiło w palecie Ferrari model 575 Maranello. GTB to typowe Gran Turismo.
On troszeczkę rozczarował. Troszeczkę rozczarował, bo jest chyba trochę za bardzo zachowawczy, a może jest skierowany po prostu do tej innej grupy klientów Ferrari, którzy może nie oczekują czegoś niesamowitego, tylko no jakby oczekują pewnej konsekwencji w tym, jak się projektuje samochody, jak się je robi.
To jest fura dla tych, którzy nie chcą tego hardkoru, tego właśnie, co dawało 458 Italia, czy potem 488. Tu ma być klasyczne Gran Turismo, tu ma być silnik z przodu, tu ma być cisza wtedy, kiedy chcemy i pełen ogień wtedy, kiedy mamy takie życzenie. Ma być bagażnik również, co nie zawsze w tych samochodach w wyposażeniu seryjnym jest.
GTB to model spokrewniony z Ferrari 612 Scaglietti. Sześciocylindrowe V12 rozwija 620 koni i jest jednym z najmocniejszych silników w historii Ferrari. Osiągi? Pierwsza setka na prędkościomierzu pojawia się po 3,7 sekundy, a prędkościomierz kończy pracę na wartości 330 km na godzinę.
No to jest jedno z tych Ferrari, <laughs> których ja nie rozpoznaję. Pewnie to jest GTB, czyli tak zwana berlinetta. Obstawiam, że 599, ale równie dobrze mógłbym powiedzieć, że to 612 Scaglietti. To jest jakiś totalny miszmasz. Czy nie takim jeździ Lewandowski?
Klasyczne Gran Turismo, właśnie takie jak 599, to auto, które jeszcze długo będzie wyglądać bardzo elegancko i klasycznie.